Na ten paskudny, przeraźliwy kaszel spowodowany, spowodowany właśnie ogromnym zapaleniem. Jest po kąpieli. Musieliśmy go włożyć do inkubatora, żeby jakoś tą nebulizację uruchomić, żeby on mógł pooddychać tym, tymi lekami, ojej, które są w formie wziewnej. Ania go trochę wykąpała, tej skorupy udało się troszkę pozbyć. No ale to będą miesiące, miesiące ciężkiej pracy. Ale z tego wszystkiego to my zupełnie pominęliśmy hit roku, e, jakim jest świadomość tego stanu psa ze strony e, opiekunów, do których powoli docieramy. Okazuje się, że e, z dziewięćdziesięciodziewięcioprocentową pewnością, że opiekunką tego, e, tych piesków była jakże wspaniała pani Beata. E, Pani Beata, która nie poszła z pieskiem do lekarza, e, która nie reagowała na ranę w łapie penetrującą do kości, nie reagowała na gigantyczne, gigantyczne zapalenie płuc u tego psa, która nie reagowała na wyłysienie, na pazury, o, na pazury tak przero-, a, wszystko okej, na pazury tak przerośnięte, że się w głowie nie mieści. Zamiast tego w tym pseudokojcu ubrała psa w ubranko, co by nie kuło w oczy.